Cześć wszystkim. Dotarły do mnie nowe paczki, tym razem 3. To jest jeden przedmiot, za chwilę go złożę, a potem pokażę Wam, jak wygląda z bliska i ocenię, czy to <laughs> będzie działać, czy to jest dobry zakup. Także do dzieła. 40 minut i gotowe.
Jak widać, do Mazdy RX-8 podnośnik pasuje idealnie. Teraz zdejmę kamerę i pokażę Wam, co tutaj odkryłem podczas składania, co nie do końca jest spoko, aczkolwiek za tą cenę to i tak można przymknąć na to oko. A więc tak, zaczynamy analizę tego urządzenia. Po pierwsze, często ludzie zwracają uwagę, że w tym miejscu jest śruba zamiast przetyczki. Przetyczka byłaby spoko szybka, ale nie polecam dlatego, że w tym miejscu jakby wypadła przetyczka, to możemy mieć problem i zrobić sobie wypadek. Także lepiej jak jest śruba, to jest skręcone, trochę dłużej to zajmuje, ale mamy pewność, że tutaj nic nie wypadnie. Bo dolne przetyczki, one są cały czas ściśnięte, bo ten wózek teraz środkowe kółka ma lekko podniesione i one nie mają prawa wypaść, bo są zakleszczone. Tutaj można by sobie zrobić krzywdę. Jak widać, do Mazdy pasuje idealnie. I tak, ja jestem ogólnie z zawodu budowlańcem statykiem, więc na wytrzymałości materiałów troszeczkę się znam i teraz Wam opowiem, co tutaj bym poprawił. Pierwsza rzecz to wzmocnienie ramy. W tym miejscu jest belka podparta siłownikiem i ta nóżka powinna stać dokładnie nad tym punktem, więc to powinno być lekko przesunięte, bo może się tutaj skrzywić w tym miejscu. Teraz tak.
W tym elemencie, gdy ten jest zginany, powstaje duża siła ściskająca i próbuje go wbić w ten profil. Więc to nie powinien być taki profil kwadratowy, tylko po prostu fajny, szeroki płaskownik. Wydaje mi się, że to nawet prostsze byłoby w produkcji, więc lekko przesunięte do tyłu i płaskownik. Kolejna sprawa, to tutaj wielkiego problemu nie ma. Mocowanie siłownika. Tutaj to budzi moje obawy, ponieważ rozstaw pomiędzy podporami śruby a siłownikiem no jest duży. Więc jeżeli on jest na środku, no to ta śruba jest zginana i to z dość dużą siłą. Więc na to miejsce zwracajcie uwagę, czy ta śruba Wam się nie wygina przy podnoszeniu. Jak będzie się Wam wyginać w tym sprzęcie? Przestańcie podnosić. Zmniejszcie ciężar, zmieńcie ramię czy coś takiego. Tutaj te wszystkie elementy wyglądają solidnie, nie mam zastrzeżeń. Tej śruby nie dokręcajcie mocno, bo zgnieciecie te blachy, zablokujecie ramię. Delikatnie, żeby tylko się nie wykręcała. Tak samo pozostałe śruby, one są duże, ale nie trzeba ich mocno skręcać, bo zgniatacie profile, krzywicie je. Także delikatnie i to jest ok. Jak widać, dolna podpora jest już lepiej wykonstruowana. Tutaj nie ma takich przerw pomiędzy siłownikiem a blachami, więc to ok. Rączka. Ta rurka na rączkę jest słaba. Ma za duży luz, więc ta rączka chce wypadać. A takie to tam średnie. Co dalej? Ja sobie tą rączkę zaraz klepnę, żeby tu było węziej, bo tu ma luz na tym i ciężko kręcić, także trzeba sobie to klepnąć. Sama pompa działa fajnie. I ostatnia rzecz. To jest jednak najtańszy podnośnik, jaki znalazłem na Allegro, z tym zbloczem. I no, nie wymagajmy od niego cudów. W każdym razie, żeby pracować nad nim, to musicie... To patrzcie, że tutaj mam samochód dość wysoko podniesiony i on sobie wchodzi, ale on jest tutaj dość wysoki na kołach. Droższe wersje podnośników inne firmy robią tak, że koła przenoszą w to miejsce. I wtedy podnośnik ma tak naprawdę wysokość koła, tutaj ten dół jest bardzo nisko, bardzo płasko na podłodze i lepiej wchodzi pod samochody. Nawet nie trzeba by podnosić samochodu, on by stał na kołach i dałoby się wyjąć silnik. Oczywiście i tak, żeby wyjąć silnik, to tam samochód trzeba podnieść, na kanał wjechać czy coś takiego, także najczęściej i tak bez tego się nie obędzie. Reszta elementów w miarę spoko, porządne spawy, nie powinno być problemu.
Tutaj brakuje tylko rączki. Można sobie dorobić rączkę, jak ktoś chce. Dwie rurki, kawałki, będzie wygodnie to przesuwać. No i to właściwie tyle o tym sprzęcie. Kupiłem. Jestem zadowolony, bo do moich prac on spokojnie wystarczy. Także kolejna recenzja jakiegoś sprzętu na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam Was i do zobaczenia następnym razem.